Oliwia Stasiak, dzień dobry, witam w rozmowie Echo24. Ze mną w studiu profesor Robert Alberski, Wydział Nauk Społecznych Uniwersytet Wrocławski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Decyzja Andrzeja Dudy, prezydenta, jest już nam znana. Wiemy, że kandydatem na premiera, że rząd ma powoływać obecny premier, czyli Mateusz Morawiecki. Wielu ekspertów podkreślało, że tak będzie, że prezydent Duda nie podejmie odważnej decyzji, że będzie dalej robił to, czego wymaga od niego między innymi prezes Kaczyński. Część chyba łudziła się, że może będzie inaczej. Jesteśmy już po tym momencie, w którym wiemy, co nastąpi. Jak pan ocenia tą decyzję?
Znaczy, to jest decyzja, która tak naprawdę, jeśli jej celem byłoby powołanie rządu, no to ona jest oczywiście nieskuteczna, dlatego że tego rządu, kolejnego rządu kierowanego przez Mateusza Morawieckiego po prostu nie będzie. To znaczy ta arytmetyka parlamentarna, ona jest nieubłagana.
Nie ma większości, nie będzie rządu.
Nie ma większości, nie będzie rządu, dlatego że takim punktem zwrotnym jest sytuacja, w której nowo powołany rząd musi uzyskać od Sejmu wotum zaufania. No a to wotum zaufania wymaga większości. Natomiast no, Prawo i Sprawiedliwość oczywiście teoretycznie mogłoby taką większość zbudować, tylko że problem polega na tym, że nie ma partnerów do rozmowy i to dzisiaj jest bardzo wyraźnie widoczne, że w zasadzie wszystkie pozostałe partie, łącznie z Konfederacją, od tych rozmów się odżegnują, więc sytuacja, w której wyobrazimy sobie, że PiS-owi uda się przekonać niejako tak trochę nieformalnie aż 37 posłów, no wydaje się raczej niemożliwa.
Łącznie z Konfederacją.
Natomiast oczywiście ta decyzja prezydenta daje trochę czasu PiS-owi na jakby przygotowanie się do tej nowej roli, dlatego że jeżeli spojrzymy do konstytucji, to ta procedura, ta pierwsza procedura powoływania rządu, która tak naprawdę formalnie rozpocznie się w dniu pierwszego posiedzenia Sejmu, czyli jakby ten zegar zacznie chodzić 13 listopada. No i tam są takie dwa dwutygodniowe okresy. To znaczy, po pierwszy to jest taki, kiedy właśnie ta osoba desygnowana przez prezydenta ma obowiązek przedstawić skład Rady Ministrów, który prezydent zapewne powoła, jeśli Mateusz Morawiecki taki skład przedstawi. No i potem od z kolei tego dnia przedstawienia i powołania nowego rządu jest te 14 dni na uzyskanie wotum zaufania. No i to będzie ten krytyczny moment, na którym Mateusz Morawiecki i jego nowy rząd się prawdopodobnie wywróci.
A pan sądzi, że Mateusz Morawiecki w ogóle podejdzie do formułowania tego swojego gabinetu, czy jednak podda się w trakcie walki?
Znaczy, tutaj Ważne jest to, co się wydarzy między tam powiedzmy 13 a 27 listopada, bo oczywiście zdarzało się tak, że desygnowani premierzy jak gdyby rezygnowali, stwierdzając, że jednak tego składu rządu nie mogą podać prezydentowi, no ale na to jest właśnie te 14 dni, czyli tak naprawdę Mateusz Morawiecki może przez 2 tygodnie czynić wysiłki zmierzające do wyłonienia rządu, no i w momencie, kiedy ten termin minie, po prostu powiedzieć, że on nie jest w stanie tego rządu stworzyć. No wtedy jakby nie będzie obowiązku wygłaszania expose i tak dalej. Od razu można będzie przejść do tej fazy następnej, gdzie jakby ruch należy do większości parlamentarnej, a ponieważ wszystko wskazuje na to, że ta większość się utrzyma, no bo umowa koalicyjna, jak słychać, jest praktycznie gotowa,
Tak, będziemy znać szczegóły już niebawem.
to już widać, że no praktycznie rzecz biorąc te 248 mandatów, którymi dysponuje właśnie ta nowa koalicja, to jest dosyć bezpieczna większość, więc myślę, że jeśli nie pierwsza procedura, to ta druga, która daje większe możliwości Sejmowi, no na pewno doprowadzi do tego, że rząd w tym drugim kroku konstytucyjnym zostanie powołany.
No niemniej jednak to wszystko trwa i wydaje się, że do połowy grudnia tego nowego rządu możemy jeszcze nie mieć, a za tym idzie te zmiany związane między innymi z pieniędzmi unijnymi, no i szeroko pojętymi zmianami, jeżeli chodzi o prawo, nie będą mogły się dziać, no bo nie mamy na razie jeszcze wyłonionego rządu.
Znaczy trochę się będzie działo już po 13 listopada, ale to dopiero na poziomie parlamentarnym Sejmu, Senatu, dlatego że oczywiście no, będziemy mieli nowego marszałka, będziemy mieli wicemarszałków, będziemy mieli już podział na komisje sejmowe, będziemy mieli przewodniczących komisji, więc jakby ten proces, tak jest, ten proces zmiany władzy ruszy.
Czemu tak długo? Coś będziemy mogli powiedzieć.
Natomiast no, jakby w tych tłumaczeniach dotyczących tego, dlaczego akurat taką decyzję podjął pan prezydent, no są jakby takie dwie hipotezy, które można powiedzieć, one się nie wykluczają, więc być może to jest tak, że one obie są do pewnego stopnia prawdziwe. To znaczy z jednej strony mówi się o tym, że to jest taka gra na czas typowa, natomiast druga hipoteza mówi o tym, że to jest taka swoista rozgrywka już w ramach obozu Prawa i Sprawiedliwości, no, której celem jest, krótko mówiąc, wyeliminowanie z gry Mateusza Morawieckiego, no bo w tym momencie będzie tak, że jeżeli on nie powoła rządu, no to odium tej porażki tak naprawdę spadnie na niego, bo tak jest, bo wszyscy w PiSie będą mogli powiedzieć, no, że pan premier dostał szansę, prezydent powierzył mu misję tworzenia rządu, a on tej misji nie podołał, a więc to jest taka no, sytuacja, która będzie prawdopodobnie tak czy inaczej osłabiać polityczną rolę Mateusza Morawieckiego w przyszłości.
No tak, ten autorytet też upadnie, prawda?
No ale To również jest tłumaczenie, które można brać pod uwagę, dlatego że zazwyczaj jest tak, że w tych partiach, które przegrywają, jednak pewien proces rozliczeń się dokonuje. No i tutaj wszyscy sobie też zdają sprawę, że no, Jarosław Kaczyński też troszeczkę jednak stracił na autorytecie, doprowadzając do sytuacji, w której PiS władzę utraci, ale nawet jeśli jego...
Mhm. To ciekawe w ogóle, przepraszam, że przerywam, bo PiS wygrał, zdobył największe poparcie, jakby nie patrzeć, ale jednak nie ma większości. To dość niecodzienna sytuacja.
No, to znaczy myśmy się przyzwyczaili ostatnio do tego, że nam wybory dają rozstrzygnięcie takie bezpośrednie, bo albo jest tak, jak przez ostatnie dwie kadencje, że PiS zdobywał większość, albo jest tak, jak było z kolei w poprzednich wyborach, gdzie mieliśmy jakby przed wyborami niejako zawiązaną koalicję już tak bardzo formalnie i ta koalicja była górą.
Więc de facto przegrał, takie pyrrusowe zwycięstwo. Mhm. Mhm.
Natomiast jak popatrzymy na europejską politykę, to raczej ta sytuacja, którą my mamy w Polsce, ona jest w sumie dość częsta, dlatego że tak naprawdę no, jeśli się nie wygra wyborów w takim stosunku, że nie ma wątpliwości, że można samodzielnie rządzić, no to zaczyna się jakby ten drugi etap gry o władzę, który też w Polsce myśmy już kiedyś trenowali, ale w ostatnich latach troszkę zapomnieliśmy, czyli ta taka gra koalicyjna, czyli ważne jest wtedy nawet nie to, jak duże jest to ugrupowanie, ale jaką ma zdolność dogadywania się z innymi, jaką ma zdolność tworzenia koalicji.
Mhm. Że można samodzielnie rządzić. Mhm. Mhm.
I tutaj tak naprawdę PiS przez 8 lat swoich rządów się tej zdolności koalicyjnej po prostu pozbawił.
Mhm.
No ona dzisiaj jest, no nie ukrywajmy, zerowa, a to wynikało trochę ze sposobu sprawowania władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, który niechętnie dyskutowało, nie rozmawiało z innymi, raczej
No, bardzo autorytarne podejście do rządzenia, powiedzmy sobie.
tak narzucało swoją wolę bardzo mocno.
Mhm.
Pamiętamy przecież te ustawy uchwalane błyskawicznie w ciągu tam powiedzmy 24 godzin, bez oglądania się na jakiekolwiek głosy krytyczne. No i to jest dzisiaj owoc takiego stylu sprawowania władzy, że nawet jeśli ktoś miałby w głowie taki pomysł, że może z tym PiS-em to nawet można byłoby porządzić, tylko wszyscy pozostali partnerzy się obawiają tego, że właśnie taka koalicja spowoduje no to, co wydarzyło się choćby w 2007 roku, prawda, gdzie ci koalicjanci PiS-u, czy Samoobrona, czy Liga Polskich Rodzin praktycznie zniknęli ze sceny i to ciągle politycy tą sytuację mają w pamięci, że zazwyczaj za słabości władzy trochę koalicjanci tracą. Natomiast ta nowa...
Poza tym chyba dość ryzykowne byłoby teraz wchodzenie w koalicję z PiS-em, jeżeli przez ostatnie 8 lat wszyscy politycy opozycji krzyczeli, że jest to partia, która łamie prawo, między innymi.
Dokładnie, a poza tym jeszcze też jest tak, że dzisiaj praktycznie rzecz biorąc, no właściwie wszyscy wychodzą z tych ław opozycji mocno poobijani, bo tutaj PiS rzeczywiście tą swoją władzę egzekwował dość konsekwentnie. No i tutaj widać wyraźnie, że jednak ta chęć współpracy właśnie w tych partiach, które jakby wchodziły w skład tej opozycji, ona jest dużo większa, to raz, no a po drugie jednak ona się opiera na potężnym mandacie społecznym, którego właściwie żadna większość w Polsce nie miała po 1989 roku, a to wynika po pierwsze z frekwencji, no a po drugie z tego, że jakbyśmy tak można powiedzieć sumowali te głosy, które padły na te trzy komitety, które dzisiaj tworzą koalicję, no to to jest ponad połowa oddanych głosów, więc to jest rzeczywiście mandat bardzo silny. No i to oznacza, że wola wyborców tutaj bardzo jasno została wyrażona, więc tutaj partie też muszą brać pod uwagę nastroje społeczne i trochę spłynąć tutaj z prądem, tym bardziej, że kolejne wybory już nie parlamentarne, ale kolejne wybory samorządowe czy europejskie przecież w ciągu najbliższych miesięcy, a więc my niedługo z jednej kampanii wyborczej przejdziemy praktycznie w kolejne.
No. No te kampanie już tak powoli się zaczynają, te emocje powoli się buzują. Jeżeli mówimy o wyborach parlamentarnych, to one wygasają, bardziej przyglądamy się temu, co się będzie działo obecnie, jak będzie się rząd formułował, ale właśnie jeżeli chodzi o samorządy, no to powoli, powoli widać, że samorządowcy zaczynają myśleć o tym, że kończy się kadencja i trzeba będzie ją przedłużyć, ale lub nie, ale nie o tym jeszcze. Do samorządowych wyborów będziemy wracać na pewno w najbliższych miesiącach. Teraz jeszcze jesteśmy przy tym, co z nowym rządem. Jeżeli mamy koalicję złożoną z różnych partii, bo wewnątrz chociażby Koalicji Obywatelskiej mamy kilka partii, Trzecia Droga to dwie, no i Lewica to między innymi partia Razem. Jak pan sądzi, jak będą wyglądały rządy tak różnych politycznie stron, tak różnych partii?
Znaczy, takie rządy wymagają rozmowy, to znaczy my się musimy przyzwyczaić, że po pierwsze wśród tych partii tworzących większość będą różnice i te różnice będą artykułowane, pewnie będą widoczne i w parlamencie, i w mediach, a więc to jest sytuacja, która też kiedyś była, ale też troszkę o niej już zapomnieliśmy, że to tak może być.
Troszkę zapomnieliśmy, tak.
No i po drugie to będzie wymagać no przede wszystkim od premiera, od premiera Tuska zapewne, bo wszystko na to wskazuje, że on tą funkcję będzie pełnił, no dużej zręczności polegającej na tym, że trzeba będzie dużo negocjować. A więc ten mechanizm, który uruchomiono teraz w momencie tworzenia rządu, rozmowy liderów, czy właśnie rozmowy, później pewnie one się przeniosą bardziej na poziom Sejmu, ale to jest właśnie taka metoda, która jest w takiej koalicji konieczna. To znaczy, jeżeli to ma spójnie działać, to trzeba rozmawiać, trzeba uzgadniać pewne rzeczy. No i też partie muszą sobie zdawać sprawę, że no nie zrealizują w 100% tych wszystkich swoich pomysłów programowych.
Choćby widzimy, że w wielu obszarach jednak są te różnice, no i trzeba będzie szukać kompromisu. To znaczy my musimy się przyzwyczaić do tego, że jakby ta koalicja będzie starała się rzeczywiście no, realizować to, do czego się jakby dogadała, natomiast w innych sprawach będą się różnić i to może powodować oczywiście różnego rodzaju napięcia. Zazwyczaj to jest tak, że ten początek rządów to jeszcze to wygląda nieźle, natomiast oczywiście z czasem im dalej w las, tym rzeczywiście te różnice bywają coraz bardziej widoczne.
Im dalej w las, tym gorzej, często się mówi.
No na razie widać, że kierownictwo tych komitetów, ci liderzy, ich współpracownicy są pełni optymizmu, ale myślę, że trzeba sobie zdawać sprawę, że to będzie po pierwsze bardzo trudno, ze względu raz na sytuację wewnętrzną, a drugi raz na otoczenie, które jednak dosyć mocno jeszcze przez tych ludzi związanych z PiS-em będzie kontrolowane.
Mhm.
Wiele instytucji będzie jeszcze obsadzanych przez polityków związanych właśnie no, z nową opozycją, tą pisowską opozycją i to nie jest środowisko do rządzenia sprzyjające.
Mhm. Mhm. Tak. A prezydent jak się zachowa pana zdaniem w obliczu współpracy z jeszcze opozycją, z przejmującymi władzę?
No ja się spodziewam, że tej współpracy będzie raczej niewiele.
Mhm. Ale będzie wetował, blokował?
To znaczy, no tutaj możliwości jest kilka, to znaczy po pierwsze oczywiście weto, którego na razie póki co nie można odrzucić, jeżeli ten układ mandatów się utrzyma.
Mhm. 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 No chyba że Konfederacja pomoże.
Po drugie jest, no tak, ale to też pewnie nie za darmo.
Tak, tak.
Po drugie, no jest jeszcze Trybunał Konstytucyjny, który też jest narzędziem, którego prezydent może używać, blokując różne rzeczy.
Mhm.
No a do tego jeszcze są takie decyzje, które też w jakimś tam sensie od prezydenta zależą, na przykład personalne decyzje dotyczące wojska, dotyczące dyplomacji.
Mhm. Dokładnie.
Więc tutaj jakby no, władza prezydencka w Polsce, ona generalnie jest tak ułożona, że te kompetencje prezydenta głównie to jest tak zwana władza negatywna.
Mhm. Mhm.
Znaczy taka, gdzie prezydent może właśnie blokować różnego rodzaju przedsięwzięcia i myślę, że tak to było zresztą do tej pory, gdzie mieliśmy różne obozy polityczne, kto inny był prezydentem, kto inny premierem, to zazwyczaj te relacje były napięte.
Mhm.
No, przypomnijmy sobie choćby ten okres 2007-2010, kiedy Lech Kaczyński był prezydentem, a Donald Tusk premierem, no to tutaj żadnej sielanki przecież nie było.
Mhm. Mhm.
Te spory były bardzo, bardzo wyraźne i myślę, że przynajmniej przez te półtora roku, kiedy prezydent Duda jest prezydentem, no to będzie oczywiście konflikt na linii większość parlamentarna, właśnie prezydent.
To na koniec wrocławski akcent, czyli Donald Tusk na Jagodnie. Jagodno po wyborach obrosło do pewnego rodzaju legendy, symbolu tego dnia, tego 15 października, kiedy mieszkańcy do późnych godzin, do tak naprawdę nocy czekali, żeby oddać swoje głosy. Premier Tusk przyjechał na Jagodno, to było takie pierwsze powyborcze spotkanie. Czy to jest w ogóle powiew takiej nowej jakości w polityce, nowej energii w polityce?
Znaczy, to jest próba pokazania tego, co Donald Tusk pokazywał jakby w trakcie kampanii wyborczej także, czyli takiego innego sposobu sprawowania władzy, bardziej nastawionego właśnie na taki dialog społeczny. I można powiedzieć, że ta wizyta na Jagodnie to było takie symboliczne zamknięcie kampanii. Proszę zauważyć, że choćby w sensie organizacyjnym, gdybyśmy nie wiedzieli, że to jest po wyborach i zobaczyli zdjęcia z Jagodna, no to byśmy pewnie powiedzieli, no tak, to jest kolejne spotkanie przedwyborcze Donalda Tuska, który no, był na przykład tak samo ubrany, tak jak to robił w kampanii wyborczej. Ta organizacja tego spotkania też była taka bardzo podobna. Więc myślę, że to jest z jednej strony właśnie zamknięcie tego okresu wyborczego, wyraźne pokazanie, że to już teraz wchodzimy trochę do innej polityki, ale z drugiej strony także pokazanie, że te wartości czy te przekazy, które były obecne w kampanii, one będą dalej kontynuowane. No i trzecia rzecz, myślę, także niezwykle ważna, którą politycy zazwyczaj niestety pochłonięci tą bieżącą grą zaniedbują. No, to jest właśnie taka sytuacja, w której ta trudna koalicja będzie musiała jednak rozmawiać z obywatelami i tłumaczyć się z działań, które podejmują i także być może jeszcze ważniejsze, tłumaczyć się z działań, których nie podejmują albo nie mogą podjąć. Więc ten dialog z wyborcami będzie musiał być prowadzony, bo jeśli tego zabraknie, to myślę, że to poparcie społeczne dla nowego rządu zacznie bardzo szybko spadać.
No, sytuacja na pewno będzie ciekawa. W poniedziałek 13 listopada mamy pierwsze posiedzenie nowego Sejmu. Zobaczymy, jak to będzie dalej się kształtowało. Sytuację będziemy obserwować. Tu stawiamy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.